Dobra, widzowie, przepraszam was bardzo, to kolejny odcinek, ale bardzo was przepraszam za jedną rzecz. Popsuł mi się wcześniejszy film, w którym podbijałem Kazachstan. Przez co, widzicie, podbiłem Kazachstan. No, nauczyłem się też cięcia robić, ale bardzo mi szkoda, że popsuł mi się film. Ja. No cóż, nie zobaczycie podbijania Kazachstanu, ale może zobaczycie, nie wiem, podbijanie jakiegoś innego państwa. No dobra, ja tutaj porobię to wszystko, zaraz się widzimy. Dobra, udało mi się wszystko tutaj wziąć, całe tereny. Tak. Bum. Stabilność prowincji. Ja, asymilacja, asymilacja, asymilacja. Ja tutaj chwilę sobie poasymiluję i będzie. Widzowie, poasymilowałem już wszystkie tereny. I widać, jak to wygląda. Afganistan. Oj, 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 Afganistan, nie tak cię uczyłem. I co, oni na mnie zbierali pewnie cały czas armię. Armię. Ja tu mogę rekrutować normalnie tyle, co kot napłakał. Oj, nie mówiąc o tych terenach. Nie no, to jakaś żenada. Naprawdę żenada. Aha, i nagle znikąd wyskakują mi tu z armią 9000 na kratkę. Ja cię. To będzie długi dzień, widać. Zobaczycie 25-godzinny film z podbijania Afganistanu. Nie no, oczywiście żartuję. Ja to za to będę musiał nagrywać 95 godzin, jak ja na takich stepach mogę takie liczby kolosalne <laughs> wystawiać. Nie podoba mi się to. Ale to tak serio mi się to nie podoba. Nie wiem, przetransportujmy to tu. Tutaj jeszcze... Im wyższa rekrutacja, tym tak naprawdę lepiej. Więcej oni stracą. No ja i tak nie mam jak zyskać, skoro oni mają 9000. Wyjęli sobie... Dobra, transportuję tutaj. Dodatkowe 6000. Ta plus ta armia powinni chociaż wypalić. A ja stąd...
A ja mogę za to z pana Wrocławia, nie. Już tutaj nie da się prawie żadnych normalnych liczb. Ja za to... W ogóle jaka jest populacja? 15 milionów. Stolica, największe miasto. To jest największe miasto. <laughs> Jak to brzmi? No co no, stracić stracą. Troszkę. Ale jak zanim tutaj ta armia przyjdzie, to ja na serio zdążę już normalnie zmarnieć. Dobra, jeszcze tutaj. A, jeszcze mi... Ta. No. Jak miło. Ja cię kręcę. No dajcie spokój. Ledwo co wojna z Kazachstanem. Dobra, jak uda mi się powstrzymać chociaż trochę ich armię i ich wypchnąć, to widzimy się. Udało mi się wypchnąć całą tamtą armię. I już jak widać wchodzimy na ich tereny, normalnie wbijamy jak do siebie. Znaczy za niedługo już będziemy u siebie tak naprawdę. No ale teraz już na początku oni zbierali chyba normalnie, kisili tą kasę, że aż oczy małe, a głowa duża. Bo patrząc na to, jakie nagle teraz mają armię, jakie wcześniej mieli, no to rzeczywiście oczy małe, a głowa duża. Dobra, mam nadzieję, że już to 400 armii starczy, bo ja już... Dobra, nie, doślę tutaj na granicy i jeszcze to. A macie, o nie, 60 wojsk. Jak to musi ich boleć, że takie 90 żołnierzy im chodzi po kraju. Jakie to musi być ból dla państwa, po którym chodzi sobie jeden żołnierz. Jest! Podbite! Kolejne państwo. Teraz w sumie Polska wygląda jakby mogła zniszczyć wszystko, jakby, no nie wiem, no przecież tu jest patrzcie. Nauka z panem Szymonem. Co tu jest Polska? Co tutaj jest Polska? Co no? Co tutaj jest? Oj, a właśnie. We wcześniejszym odcinku widziałem, jak Stany zaczęły robić to z Kanadą. I Kanada nagle stała się słabsza od Mongolii. Ta Mongolia w ogóle silna. Całe 72 miejsce. I tak, mam w planach, żeby zagrać Mongolią i spróbować zrobić Imperium Mongolskie. Ale to będzie jeden z późniejszych odcinków. Na razie zajmijmy się tym, co jest. Rozmowy pokojowe mam C47 gwiazdek. Dawno nie wasalizowałem, no bo Rosję musiałem zwasalizować. To była jedyny kraj, jaki zwasalizowałem. Która to jest 841 runda. A Polska już nie ma szans. Myślę, że nie jest możliwe, żeby jakikolwiek inny złoty wiek był bardziej złotym wiekiem niż ten wiek dla Polski. Dobra, tyle mam nadzieję, że na razie starczy. Już nie mam po prostu siły do tych państw. Jeszcze tylko niech, nie wiem, to... Jeszcze jeżeli Irak mi wypowie wojnę... Ojej, ja mam zamiar podbijać sobie na przykład takie o państewka małe. To Azerbejdżan, Gilan, żeby dojść do Arabii, którą stąd wypchnę. Ale jak to wygląda? Aha. Czyli, że Arabia z kim tylko prowadzi wojnę? Z Rumunią. Czyli, że nagle wszyscy zakończyli wojny. Włochy jakie Włochy nagle są zniekształcone. Teraz mają prawie... Oni mieli z kimś wojnę przez chwilę. Podczas gdy ja się biję z małymi państwami, to nagle Włochy biją się z jakimiś w ogóle prytkami. Dosłownie dla mnie, jeżeli bym mógł normalne ilości, tak jak we Wrocławiu wystawiać, powiem tyle. Zjadłbym na dwie rekrutacje tamto państwo, ale że mogłem wystawiać tak kolosalne liczby, że aż mnie w oczy kłuło. A Szwecja dalej istnieje i jest na 120 miejscu, a Finlandia na 19 mnie lubi, Estonia mnie lubi, Litwa mnie lubi, Irlandia mnie kocha, Francja nie lubi, a Włochy nie znoszą, ale mamy sojusz.
I może być tak, że dojdzie do wojny. Niestety, ale nie zdziwcie się, jak w następnym odcinku będą tutaj, o tam o nasze ziemię, tak, polskie ziemię, o to mi chodziło. Trzeba poinwestować wokół stolicy głównie i jeszcze Kraków. I albo nie, na razie Gdańsk. Czy a nie, my mieliśmy Gniezno. Gniezno, zobaczmy jak w Warszawie. W Warszawie już jest słabiej. W Pradze. Ojejciu. Podobno to jest największe miasto, dlatego też hops, ale najbardziej rozwinięte to jest nie wiem które. Moskwa gdzie jest? Gdzie jest Moskwa? Gdzie jest Moskwa? I Petersburg w ogóle, najstarsza stolica. Uhuhu! 42 tysiące. To rzeczywiście widać, ile stolica ma tego. Dobra, budujemy tutaj wszystko. Nawet uniwersytet zbuduję, bo mam zamiar przenieść do Edynburgu stolicę. Dlaczego? Bo gdyby tutaj jakimś prawem by mnie podbili, jakimś prawem mówię, no bo Francja, Włochy, dajmy na to, Francja, Włochy, Rumunia, te małe państewka dwa, Turcja, Arabia Saudyjska, Irak, Iran, Turkmenistan, Pakistan, Indie, Kirgistan, Mongolia, Korea, Chiny, Druga Korea, Wietnam, Japonia i nie wiem, ktoś tam jeszcze by mi wypowiedział, i jeszcze na przykład Stany i Finlandia, Estonia, Litwa, Irlandia, to tutaj ciężko by było im dotrzeć. I właśnie mam taki zamiar. I chyba właśnie to zrobię. Dlatego też do pana... Zobaczmy w ogóle jedną rzecz. Relacja, ekonomia. Edynburg ma 5000. Poznań ma Poznań ma ile? 11. Wrocław 15. Bruksela, Londyn i Petersburg 30, ale to chyba Bruksela. Tak, dlatego też trzeba w Edynburgu poinwestować ostro i albo, no tak. Zobaczmy w ogóle. Laboratorium badawcze. Wybuduj laboratorium badawcze. Czajcie ludzie, że budujemy laboratorium badawcze. Ostateczny poziom mam. Dobra, to teraz taka inwestycja będzie, że aż wszystkich widzów z butów wykopę. No dobra widzowie, myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Bo nie wiem, czy mam jeszcze coś do roboty. Tak naprawdę. W ogóle to. Indie, czym byście się stali? Ale tak niepokoję się o te Włochy. Popraw relacje. Może tak będzie najlepiej. I nie, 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 nie. Aha, bo oni nam zawiesili relacje. To. Popraw relacje. Popraw relacje. Zobaczmy, czy nam się poprawią relacje z Włochami. Spokojnie, Włochy. No dobra, na razie to jest na ten odcinek tyle. No co no, inflacja mnie, a jeszcze jedna rzecz, przenieśmy już, albo nie, jak tutaj będzie nainwestowane tyle, że hej, to dopiero wtedy przeniosę stolicę. Ale dalej, albo nie wiem, czy w sumie zostawić we Wrocławiu, czy nie. Gdynia. To tutaj we Sztokholmie. Sztokholm. Francja, w tym Zurich, w Brukseli, znaczy w Namur, w Brukseli. Zaraz. Jak 4 miliony teraz mam. Ta. Cały czas widzę, jak ten przychód niby wzrasta. Bachn. A bo oni sobie to zjedli. Olomć.
Kopenhagen! O, ale za to będzie rzeczywiście dawka energii. Za Warszawę to też. Brussels, Edynburg jest. No to Londyn. Za Londyn też będzie sporo. Oslo też będzie sporo. No i w Rydze. Tutaj dopiero też będzie. No dobra. To na dzisiaj tyle. Na razie, cześć i pa. Czekaj, Włochy, co? Dlaczego? Dlaczego Włochy? Chodzi o Szwecję, tak? Teraz będzie z wami koniec w następnym odcinku. Na razie, cześć i pa, widzowie.